Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends.
Siemano, jestem Qess i witam was w moim kolejnym odcinku yy, pewnego dnia z... w Minecraft. Się zawiesiłem. Mój się zawiesił. Yy, dobra, tak czy tak, yy, dawno dość nie było odcinka i trochę się pozmieniało. Number, number one. Jestem na jeden cztery sześć. Bam, bam, bam. Tak. Sprawa numer dwa. Chyba ta sprawa tu numer dwa jest widoczna za mną. Mam domek. Sprawa numer trzy. Ym, mam basenik. I właśnie idziemy się wykąpać. Tak, moczymy dupsko. Dobra, i to chyba tyle. Y, chciałem po prostu zrobić szybki odcinek. I teraz mam zamiar iść do wioseczki N P C-eczki. Jak też jestem teraz na Peaceful, yy, bo po prostu chcę szybko zrobić ten odcinek i ogólnie yy, po prostu zrobić ten odcinek, bo właśnie pójdziemy do drugiej wioski N P C, jedną spotkamy po drodze. Po co idziemy do tej wioski N P C? Yy, po to, po to, że po to, żeby zebrać parę itemów z mm, skrzynek. No. No to tyle. Spotkamy się na y, wiosce N P C już. Dobra, to znowu ja jestem, jeszcze nie jesteśmy w wiosce N P C, ale chciałam po prostu pokazać taki szyb domek, który na szybko strzeliłem pomiędzy odcinkami, żeby przeżyć noc. Piękny jest. Dobra, jesteśmy już w wiosce N P C. Teraz idziemy do domku rzeźmienniczego i... Dobra, zbierzmy tutaj ziemniaczki. Ziemniaki, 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 ziemniaki. Dobra, mam ziemniaki. No to widzimy się znowu w domu. Dobra, jesteśmy już w domu. Jak widzicie, chyba znalazłem diamenty. Yy, oczywiście nie w przerwie, tylko ogólnie pomiędzy odcinkami. No i sobie zrobię diamentowy kilof.
No i byłem w Netherze, jak widzicie, i w ogóle. Po drodze zebrałem jeszcze marchewki i jak to ziemniaki. No. Aha, jeszcze mam moda, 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 moda. Pff, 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 y, shader. Niestety nie wgrało mi się to światło, no szkoda. Dobra, na razie jest ten quest i na razie.
Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll.
Rock and roll, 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 rock and roll.